Pewnego dnia budzisz się i zdajesz sobie sprawę, że coś się zmieniło. Ciężar na piersi już nie jest ten sam. Ten głos, który kiedyś błagał o odpowiedzi, teraz milknie. Nie ma już furii ani rozpaczy, jest tylko cisza. Ale to inna cisza. Cisza, która nie pochodzi z ucieczki, ale ze zrozumienia. I tak narodził się ból. Nie z porzucenia, ale z zaniedbania samego siebie. Kobieta była tylko lustrem, odbiciem twojego własnego odłączenia. Pokazała tylko, jak bardzo zapomniałeś, kim byłeś, zanim zacząłeś próbować zasłużyć na miłość. Dlatego dzień, w którym ból ustaje, nie jest dniem, w którym ona wraca, ale dniem, w którym przestajesz zdradzać samego siebie. Rozumiesz, że prawdziwa miłość nigdy nie wymagałaby, abyś się pomniejszał. Nigdy nie prosiłaby, abyś się zgubił, by zostać zaakceptowanym. I właśnie w tej chwili, w absolutnej ciszy, rodzi się moc, której nikt nie może ci odebrać. Moc niepotrzebowania bycia wybranym, by czuć się godnym. Moc spojrzenia w lustro i w końcu ponownego rozpoznania siebie. Żadna kobieta cię nie złamała. To twoje próby bycia kochanym oddaliły cię od twojego własnego centrum. Ale teraz, gdy to rozumiesz, ból przestaje być raną, a staje się portalem. Portalem do świadomości. Portalem do prawdziwej wolności. Zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będziesz wśród pierwszych osób, które otrzymają każdy nowy materiał, który opublikujemy. Przez lata kochałeś w czysty sposób, z tą cichą niewinnością, która wierzy, że dobro powraca, że cierpliwość zostanie wynagrodzona, że miłość wystarczy. Wierzyłeś, że bycie lojalnym, obecnym i wyrozumiałym wystarczy, by zostać docenionym. Że wystarczy dbać, słuchać, czekać, a miłość przetrwa. Ale czas nauczył cię czegoś innego. Nauczył cię, że miłość bez świadomości jest jak dryfująca łódź. Może mieć dobre intencje, ale tonie przy pierwszej burzy. Ty byłeś tą łodzią. Żeglowałeś po emocjonalnych morzach bez kompasu, oddałeś ster w obce ręce i nazwałeś to miłością. Ale miłość to nie uległość. To spotkanie dwóch centrów, a nie całości i pustki. A kiedy mężczyzna budzi się do tego, kiedy zdaje sobie sprawę, że nie urodził się, by być ciągle testowanym, ale by pozostać świadomym, coś się w nim zmienia. Cisza, która kiedyś go raniła, staje się święta. Przestaje oczekiwać zwrotu, a zaczyna obserwować. Ponieważ milczący mężczyzna to nie ten, który się poddał, to ten, który w końcu zrozumiał. Zrozumiał, że miłość to nie test wytrzymałości, ale lustro obecności. Już nie szuka zrozumienia, szuka bycia kompletnym i w tej kompletności znajduje siłę, której żadne odrzucenie nie może wymazać. Siłę tego, który nie kocha, by wypełniać, ale by dzielić się nadmiarem.
A kiedy ten mężczyzna się budzi, kiedy wraca do własnego centrum, żadna strata go nie niszczy. Ponieważ odkrywa, że prawdziwa ochrona nie leży w obietnicach drugiej osoby, ale w świadomości, która podtrzymuje jego własne serce. Miłość pozostaje ta sama, ale mężczyzna już nie. Teraz widzi jasno, a kiedy jest jasność, żadna rana nie dotyka go już w ten sam sposób. Błędem nie było kochać za mocno. Było zapomnienie o sobie pośród miłości. Wierzyłeś, że aby zostać zaakceptowanym, musisz ściszyć własny głos, wyjaśniać każdy gest, przepraszać za to, że czujesz. Dostosowywałeś się do jej milczenia, jej nastrojów, jej nieobecności, które udawałeś, że rozumiesz. I powoli przestawałeś być sobą. Miłość, gdy rodzi się ze strachu przed utratą, zamienia się w niewolnictwo. A żaden mężczyzna nie pozostaje cały, gdy miłość rzuca go na kolana. Ustąpiłeś, bo pomyliłeś dobroć ze słabością. Wyjaśniałeś za dużo, bo wierzyłeś, że prawdziwą miłość trzeba udowadniać. Ale miłość to nie trybunał, to rozpoznanie. Próbowałeś naprawić to, czego naprawa nigdy nie była twoją rolą. I próbując ratować drugą osobę, tonąłeś, nie zdając sobie z tego sprawy. Mężczyzna nie gubi się przez miłość. Gubi się, gdy zapomina o własnej wartości w imię miłości, która nigdy nie widziała go w całości. Jest różnica między kochaniem a unieważnianiem siebie. Kochanie to obecność. Unieważnianie się to rozpacz przebrana za troskę. Ile razy milczałeś, by uniknąć konfliktu? Ile razy przełykałeś dyskomfort, wierząc, że cisza utrzyma spokój? Ale cisza, która nie wynika ze świadomości, jest uległością. A każdy mężczyzna, który żyje zbyt cicho, w końcu krzyczy wewnątrz. Stałeś się tym, czego ona chciała, ale straciłeś to, co czyniło cię mężczyzną. I teraz rozumiesz. Ceną za akceptację nigdy nie może być własna istota. Nauczyć się kochać na nowo to nauczyć się na nowo chronić siebie. To patrzeć na kogoś i wciąż pozostawać całym. To mówić tak z prawdą i nie ze stanowczością. Ponieważ dojrzały mężczyzna nie ucieka od miłości, po prostu nie oddaje się zależności. Rozumie, że miłość jest piękna tylko wtedy, gdy dwa całe światy się stykają, a nie dwie połówki próbują się uzupełnić. A kiedy kochasz z tą jasnością, nikt już nie jest w stanie wytrącić cię z równowagi, ponieważ miłość przestaje być więzieniem, a staje się świadomym wyborem. Właśnie tam kończy się błąd i zaczyna prawdziwa miłość. Powiedziano ci, że to twoja wina, że nie potrafiłeś słuchać, rozumieć, dostosować się, że zabrakło cierpliwości, taktu, wrażliwości, a ty uwierzyłeś. Niosłeś ciężar porażki na barkach, jakby miłość była testem, którego nie zdałeś. Ale prawda jest taka, że próbowałeś uzdrowić kogoś, kto nie chciał być uzdrowiony. Próbowałeś ofiarować spokój komuś, kto karmił się chaosem.
Próbowałeś zbudować dom w sercu, które żyło z odchodzenia. A kiedy to się nie udało, powiedziano ci, że problemem byłeś ty. Kultura uczyniła cię czarnym charakterem w historii, która nigdy nie była twoja. Mężczyzn nauczono obwiniać się za to, że czują, że pragną stabilności, że chcą wzajemności, ale męska wina to pułapka. Zaczyna się od małych ustępstw, od przeprosin za uzasadnione emocje, a kończy się mężczyzną na kolanach proszącym o przebaczenie za istnienie. Pomyliłeś empatię z uległością. Myślałeś, że rozumienie oznacza akceptowanie wszystkiego, ale jest różnica między rozumieniem a tolerowaniem. Rozumienie jest ludzkie. Tolerowanie braku szacunku to autodestrukcja. Ile razy milczałeś, próbując nie pogarszać spraw? Ile razy nie mówiłeś, co myślisz, by uniknąć oskarżenia o bycie niewrażliwym? Stopniowo przystosowywałeś się do roli winowajcy, ponieważ świat nauczył cię, że jej ból jest zawsze wart więcej niż twój. Ale prawda jest taka, że związek nie jest w równowadze, gdy jedna strona musi się skurczyć, by druga mogła się zmieścić. Nauczyłeś się przepraszać za wszystko, nawet za rzeczy, których nie zrobiłeś. Przepraszałeś za bycie bezpośrednim, za mówienie prawdy, za obronę swoich granic. A najokrutniejsze jest to, że nawet to nie wystarczyło, ponieważ ten, kto przyzwyczaja się do obwiniania innych, nigdy nie szuka rozwiązania, szuka kontroli. Świadomy mężczyzna rozumie. Nie chodzi o obwinianie kogokolwiek, ale o dostrzeżenie niewidzialnej gry, która go otacza. Gry, która uczy go wątpić w siebie, wstydzić się bycia mężczyzną, wierzyć, że kochanie to unieważnianie siebie. Ale świadomość zaczyna się, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie ma spokoju tam, gdzie jest ciągła wina. Kiedy rozumiesz, że nie musisz niczego nikomu udowadniać, by być godnym miłości. Prawdziwa empatia nie wymaga samoporzucenia. Rodzi się z równowagi, z serca, które rozumie drugą osobę, ale nigdy nie zdradza siebie. Próbowałeś uratować kogoś, kto chciał być tylko podziwiany za swój własny dramat. I w tej próbie tonąłeś w morzach, które nie były twoje. Ale przychodzi czas, kiedy przebudzony mężczyzna przestaje płynąć w kierunku tego, co ciągnie go w dół. Rozumie, że są ludzie, którzy nie chcą uzdrowienia, ponieważ żyją z władzy, jaką daje im brak równowagi. A kiedy nadchodzi ta świadomość, wina się rozpuszcza. Mężczyzna przestaje próbować naprawić to, co nienaprawialne i zaczyna odbudowywać samego siebie. Prawdziwa siła nie leży w ratowaniu innych, ale w niegubieniu siebie podczas tej próby. Żadna kobieta tak naprawdę nie niszczy mężczyzny. Ona tylko pokazuje to, co już było w nim, to, czego nie chciał widzieć.
Ból, który poczułeś, nie pochodził od niej. Pochodził z lustra, którym się stała. Ponieważ miłość, gdy nie jest odwzajemniona, nie jest wyrokiem, jest objawieniem. Myślałeś, że cię złamała. Ale tak naprawdę wydarzyło się to, że odsłoniła pęknięcia, które ukrywałeś. Samotność, którą ignorowałeś, strach przed byciem niewystarczającym, potrzebę bycia akceptowanym za wszelką cenę. Kobieta nie niszczy, ona tylko zapala światło w miejscach, w które mężczyzna odmawiał spojrzeć. I właśnie w tej chwili wielu się załamuje, ponieważ spojrzenie na własne odbicie boli bardziej niż utrata kogoś. Rozczarowanie nie było końcem, było lustrem. To był moment, w którym życie powiedziało ci: spójrz na to, co jeszcze musi zostać uzdrowione. Ból jest cichym mistrzem. Uczy bez pytania o pozwolenie. Pokazuje z brutalną szczerością, jak bardzo wciąż opierałeś się na iluzjach. Wierzyłeś, że miłość jest schronieniem, ale była testem. Wierzyłeś, że musisz być wszystkim dla kogoś, podczas gdy tak naprawdę musiałeś być cały dla samego siebie. Kobieta, która cię zraniła, tak naprawdę cię wyzwoliła. Ponieważ nikt nie budzi się bez przejścia przez ogień, a ogień trudnych relacji jest tym, co oddziela nieświadomego mężczyznę od świadomego. Nieświadomy szuka komfortu, świadomy szuka jasności. A jasność nigdy nie przychodzi bez dyskomfortu. W pewnym momencie uwierzyłeś, że musisz być wybrany, by czuć się kompletnym. Ale to, co ona ci pokazała, być może niechcący, to fakt, że nikt nie może dać ci tego, czego jeszcze sam w sobie nie zbudowałeś. Pustka, którą próbowałeś wypełnić uwagą, aprobatą, obietnicami, była odzwierciedleniem dystansu między tym, kim jesteś, a tym, kim chciałbyś być. I w tym momencie zaczyna się prawdziwy wzrost. Kiedy przestajesz pytać, dlaczego ona mi to zrobiła, i zaczynasz pytać siebie, dlaczego ja tak długo to akceptowałem. Ta zmiana pytania zmienia wszystko, ponieważ odbiera moc przeszłości i zwraca odpowiedzialność teraźniejszości. Ból zamienia się w mądrość, gdy mężczyzna rozumie, że nie został odrzucony, został przekierowany. Że strata nie była karą, była zaproszeniem. Zaproszeniem do wzrostu, dojrzałości, do zaprzestania szukania miłości w oczach innych i rozpoczęcia odnajdywania jej we własnej ciszy. Polacy mawiają, człowiek poznaje siebie w ciszy po burzy. I dokładnie tak jest. Po emocjonalnej burzy, kiedy wszystko wydaje się legnąć w gruzach, świadomy mężczyzna odkrywa, że tym, co naprawdę upadło, były tylko iluzje, które go więziły.
Kobieta cię nie zniszczyła, ujawniła, jak bardzo potrzebowałeś narodzić się na nowo. I teraz, w echu tego przebudzenia, zaczynasz rozumieć, że każda strata była ukrytą formą wyzwolenia. Prawdziwa moc mężczyzny nie leży w zdobywaniu, ale w odpuszczaniu. Odpuszczaniu tego, co już go nie honoruje. Odpuszczaniu tego, co przywiązuje go do przeszłości. Odpuszczaniu prób udowodnienia, że wciąż jest godzien miłości. Oderwanie to nie oziębłość, to świadomość. To wiedza, że wartości mężczyzny nie mierzy się tym, ile znosi, ale tym, jak bardzo potrafi odejść od tego, co go osłabia. Społeczeństwo nauczyło mężczyznę walczyć o wszystko, o kobietę, o szacunek, o uwagę, ale jest znacznie większa siła w prostym niewalczeniu, w uznaniu, że są bitwy niewarte duszy. Nie musisz pokonać kobiety, nie musisz udowadniać, że masz rację, nie musisz pokazywać, że jesteś silniejszy. Prawdziwa dominacja nie polega na dominowaniu, ale na niereagowaniu. Świadomy mężczyzna nie błaga, obserwuje, rozumie i idzie dalej. Ponieważ wie, że cisza jest największą odpowiedzią na wszystko, co próbuje go zdestabilizować. W czasach hałasu mężczyzna, który wybiera ciszę, staje się rzadkością i dlatego świat go szanuje. Ponieważ nie reaguje impulsywnie, działa z jasnością. Kobieta czuje, kiedy mężczyzna nie potrzebuje jej do istnienia i właśnie w tej chwili go podziwia, nawet jeśli nigdy się do tego nie przyzna. Mężczyzna, który nie szuka aprobaty, budzi coś pierwotnego. Szacunek, który pochodzi z równowagi, a nie z uległości. Siła oderwania jest niemal niewidoczna, nie robi hałasu, nie potrzebuje sceny. Dzieje się w spokojnym spojrzeniu kogoś, kto już zrozumiał, że w miłości nigdy nie chodziło o przekonywanie kogoś do pozostania, ale o zachowanie własnej godności, gdy ktoś decyduje się odejść. Stare polskie przysłowie mówi, kto potrafi odejść, ten potrafi żyć. I to jedna z największych prawd męskiej dojrzałości. Mężczyzna, który uczy się odchodzić, przestaje być zakładnikiem. Zakładnikiem przeszłości, wspomnień, oczekiwań. Nie nosi w sobie urazy, tylko zrozumienie, ponieważ rozumie, że miłość nie jest więzieniem, jest przeprawą, a nie wszyscy mają odwagę przeprawić się do końca. Oderwanie to punkt, w którym mężczyzna staje się na nowo panem samego siebie, gdzie odkrywa, że nie ma nic potężniejszego niż umysł, który nie zależy od nikogo, by być w spokoju. I właśnie wtedy, gdy przestaje gonić, gdy nie próbuje przekonywać ani zmieniać, świat w końcu zaczyna gonić za nim. Szacunek rodzi się w tej chwili, w momencie, gdy mężczyzna wybiera siebie. Ponieważ cisza tego, który zrozumiał własną wartość, ma większą wagę niż tysiąc słów wypowiedzianych w rozpaczy. Kiedy uczysz się odchodzić w ciszy, życie zmienia ton.
Spojrzenie się zmienia, ciało się zmienia, wszystko wokół zaczyna reagować inaczej. I w tym momencie mężczyzna odkrywa coś zasadniczego. Prawdziwa miłość nigdy nie wymaga poświęcenia samego siebie. Ona płynie, nie pochłania. Dodaje, nie więzi. Odpuścić to nie znaczy poddać się, to znaczy dojrzeć. To powiedzieć sobie, nauczyłem się już tutaj tego, czego miałem się nauczyć. I iść dalej, z lekkością, wiedząc, że każda strata, choćby najcięższa, była tylko sposobem życia na zwrócenie ci ciebie samego. Bycie mężczyzną nigdy nie polegało na dominowaniu. Zawsze polegało na panowaniu nad sobą. Różnica jest subtelna, ale zasadnicza. Jedno to siła skierowana na zewnątrz, drugie to siła skierowana do wewnątrz. Przez wieki uczono mężczyznę być żelazem, twardym, nieprzeniknionym, niezachwianym. Ale zapomniano go nauczyć być górą, stanowczą, owszem, ale pogodną, cichą i pełną życia wewnątrz. Święta męskość to nie ta krzyku, ale spokojnego spojrzenia. Nie ta, która narzuca, ale ta, która inspiruje. Nie ta, która reaguje, ale ta, która pozostaje skupiona, nawet gdy wszystko wokół próbuje ją wytrącić z równowagi. Panowanie nad sobą jest wtedy, gdy chaos przychodzi z zewnątrz, a ty wybierasz, by nie wpuścić go do środka. Jest wtedy, gdy pojawia się prowokacja, ale ty rozumiesz, że to nie jest jej test. To test życia. Życie obserwuje cię w ciszy, pytając, czy nadal musisz coś udowadniać, czy już zrozumiałeś, kim jesteś. Mężczyzna, który zna siebie, nie musi wygrywać debat. Nie potrzebuje zemsty ani publiczności. Jego zwycięstwo jest wewnętrzne. To panowanie nad własnym impulsem. Ponieważ są chwile, kiedy prawdziwą odwagą jest nie odpowiadać. To oddychać i wybrać ciszę jako miecz. To jest różnica między zwykłym mężczyzną a świadomym mężczyzną. Ten pierwszy reaguje. Próbuje naprawić świat, próbuje zmienić kobietę. Ten drugi obserwuje, rozumie, że świat jest tylko odbiciem tego, nad czym jeszcze nie zapanował wewnątrz siebie. Kobieta może testować, prowokować, rzucać wyzwania, nawet odejść. Ale wartościowy mężczyzna nie wychodzi z siebie. Może czuć ból, ale nie gubi się w nim. Może krwawić, ale nie traci osi. To jest prawdziwa tajemnica, która przyciąga. Nie sztuczny urok, ale spokój płynący z obecności. Obecności, której nie trzeba wyjaśniać, ponieważ jest odczuwalna. Mężczyzna, który panuje nad sobą, staje się kotwicą pośród sztormu. Inni go szukają, nawet nie rozumiejąc dlaczego, ponieważ jego spokój jest przypomnieniem tego, czego wszyscy szukają – bezpieczeństwa, jasności i kierunku. Ale aby osiągnąć ten stan, trzeba przejść przez ogień. Ogień iluzji, przywiązań, lęków. Święta męskość rodzi się, gdy umiera ego, kiedy mężczyzna przestaje walczyć o kontrolę, a zaczyna kroczyć ze świadomością. Nie chodzi o to, by stać się idealnym, ale całym.
Wystarczająco całym, by nie być kształtowanym przez emocje nikogo innego. Wystarczająco całym, by kochać, nie gubiąc siebie. Wystarczająco całym, by odejść bez nienawiści. Mężczyzna, który wraca do własnej istoty, odnajduje prostotę, którą świat utracił. Mówi niewiele, ale każde słowo ma wagę. Patrzy w oczy, ale nie błaga. Kocha, ale nie zależy. I dlatego kobieta go szanuje, nawet w milczeniu, ponieważ czuje, że stoi przed czymś rzadkim, mężczyzną, który nie szuka uwielbienia, lecz bycia prawdziwym. Powrót do świętej męskości nie jest aktem oporu, jest aktem przypomnienia. Przypomnienia, kim byłeś przed strachem, przed potrzebą udowadniania, zanim współczesny chaos nauczył cię wątpić w siebie. To przypomnienie jest tym, co na nowo łączy cię z mocą istnienia w spokoju. I to jest prawdziwe panowanie, nie nad innymi, ale nad samym sobą. Jest chwila, gdy wszystko w tobie domaga się odpowiedzi. Złość chce wyjść, duma chce udowodnić, ból chce być usłyszany, ale świadomy mężczyzna uczy się oddychać między impulsem a działaniem. W tej niewidzialnej przestrzeni mieszka prawdziwa siła. Kiedy przestajesz reagować, wszystko się zmienia. Gra się kończy, kontrola wraca w twoje ręce, a świat przestaje tobą manipulować. Moc ranienia nigdy nie tkwiła w jej słowach, zawsze tkwiła w twojej potrzebie odpowiadania. Atak znajduje cel tylko wtedy, gdy jest reakcja. A kiedy stajesz się pustką, która nie oddaje energii, prowokacja umiera sama. Mężczyzna, który panuje nad własną ciszą, nie jest zimny, jest świadomy. Czuje, ale nie tonie. Słyszy, ale nie wchłania. Patrzy, ale nie gubi się. Niereagowanie to nie pasywność, to wyższa forma obecności. Oznacza dostrzeganie ruchu drugiej osoby bez pozwalania, by definiował on twój. To mądrość rzeki, która obserwuje kamień, ale płynie dalej swoim biegiem, nie stawiając oporu. Słabi wierzą, że siła to krzyk, silni wiedzą, że siła to brak potrzeby krzyku. Cisza skupionego mężczyzny jest jak lustro, odbija brak kontroli innych i ujawnia bez słowa, kto naprawdę jest w spokoju. Kobieta, świat, wyzwania, wszyscy testują twoją oś. Chcą wiedzieć, czy nadal musisz się bronić, czy już zrozumiałeś, że szacunek rodzi się z ciszy. I szacunek zaczyna się dokładnie tam, gdy nic zewnętrznego nie wstrząsa twoim centrum. Kiedy przestajesz odpowiadać na każdą obelgę, każdą manipulację emocjonalną i rozumiesz, że prawdziwym zwycięstwem jest pozostanie całym pośród chaosu. Moc niereagowania to moc pozostania obecnym, to panowanie nad własnym polem emocjonalnym. To moment, w którym mężczyzna przestaje być kontrolowany przez to, co czuje, a zaczyna być prowadzony przez to, co rozumie.
Cisza, gdy pochodzi ze świadomości, jest najostrzejszym mieczem, jaki istnieje. Przecina cykl zniszczenia, rozbraja grę i przekształca prowokację w naukę. Kto reaguje, oddaje kontrolę. Kto obserwuje, odzyskuje władzę. I dlatego milczący mężczyzna budzi lęk, bo nikt nie wie, co myśli, ale wszyscy czują, że on dokładnie wie, kim jest. Kiedy opanujesz ciszę, stajesz się nieosiągalny. Nie dlatego, że świat przestaje próbować cię zranić, ale dlatego, że nic już nie znajduje miejsca, by zranić. Nadchodzi moment, w którym mężczyzna budzi się i zdaje sobie sprawę. Miłość nie jest celą, jest drogą, a żadnej drogi nie da się przemierzyć w kajdanach. Prawdziwa miłość rozkwita tylko wtedy, gdy jest przestrzeń na odejście, a ty, mimo to, wybierasz, by zostać. Wolność emocjonalna to niewidzialna granica oddzielająca dojrzałego mężczyznę od mężczyzny potrzebującego. Ponieważ potrzebujący kocha ze strachu przed utratą, podczas gdy wolny kocha, bo wie, że może odejść w każdej chwili, a mimo to decyduje się zostać. Kiedy to rozumiesz, coś zmienia się w twojej obecności. Przestajesz szukać aprobaty, ważyć słowa, by zadowolić, próbować kontrolować to, co czuje druga osoba. Zaczynasz żyć z lekkością, ponieważ nie ma już nic do udowodnienia. Kobieta czuje tę energię. Rozpoznaje, kiedy mężczyzna jest cały, kiedy jego miłość nie rodzi się z zależności, ale z obfitości. I właśnie w tej chwili pojawia się szacunek. Nie jako narzucenie, ale jako konsekwencja. Wolność emocjonalna przekształca ból w jasność. Przestajesz postrzegać koniec jako porażkę, a zaczynasz widzieć go jako wyzwolenie. Zakończenie przestaje być stratą, a staje się portalem do świadomości. Ponieważ za każdym razem, gdy ktoś odchodzi, tak naprawdę odchodzi tylko to, co już nie musiało zostać. Ból po stracie kogoś jest realny, ale emocjonalne niewolnictwo jest wyborem. A mężczyzna, który wybiera bycie wolnym, nawet jeśli serce boli, znajduje w sobie cichą siłę. Siłę niepotrzebowania już nikogo, by być kompletnym. Wolność to nie obojętność, to obecność bez zależności, to czucie bez przywiązywania się, to kochanie bez strachu przed utratą. Kiedy jesteś wolny wewnątrz, żadna kobieta nie jest w stanie cię zranić, ponieważ nie dotyka już twoich braków, a jedynie odzwierciedla twój poziom świadomości. Ona może odejść, ale ty pozostajesz. Ona może się zmienić, ale twoja oś pozostaje niewzruszona. I w tym momencie mężczyzna przestaje szukać miłości, a zaczyna stawać się miłością. Wolność emocjonalna to szczyt męskiej dojrzałości. To moment, w którym mężczyzna rozumie, że miłość nie jest polem bitwy, ale lustrem. Lustrem, które nie kłamie, które pokazuje, jak bardzo już uwolniłeś się od samego siebie.
Kiedy rodzi się ta wolność, mężczyzna nie gubi się już w nikim, ponieważ już odnalazł siebie. Żadna kobieta już nigdy cię nie zrani, ponieważ teraz wiesz, tym, co cię raniło, nie była ona, ale pustka, którą próbowałeś przez nią wypełnić. Przebudzony mężczyzna nie szuka już schronienia w innych ciałach, ale znajduje schronienie wewnątrz siebie. Rozumie, że prawdziwe bezpieczeństwo nie leży w czyjejś obietnicy, ale w solidności własnego ducha. Kiedy mężczyzna uczy się nie porzucać samego siebie, staje się niezłomny. Nie dlatego, że jest zimny, ale dlatego, że jest cały. Nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że nie gubi się w emocjach. Może kochać głęboko, może oddać się naprawdę, ale nigdy się nie unieważnia. Ponieważ nauczył się, że miłość, która go wzmacnia, jest tą samą, która rodzi się z szacunku do samego siebie. A kiedy ten szacunek staje się centrum, nic zewnętrznego go nie niszczy. Słowa przestają ranić, odrzucenia przestają definiować, nieobecności przestają być otwartymi ranami. Wszystko, co dzieje się na zewnątrz, staje się jedynie odbiciem spokoju, który podtrzymuje wewnątrz. To jest prawdziwa moc. Nie moc kontrolowania świata ani kształtowania innych, ale moc pozostania pogodnym, nawet gdy wszystko wokół się wali. To siła kogoś, kto nie musi już nikogo pokonywać, ponieważ już pokonał własny strach. I wtedy miłość przestaje być wojną, a staje się świątynią. Przestrzenią, w której dwie wolne dusze spotykają się, nie po to, by się uzupełniać, ale by się rozpoznać. Mężczyzna, którego nikt nie złamie, to nie ten, który buduje mury, ale ten, który nauczył się zamieszkiwać własną ciszę. Ten, który zrozumiał, że nie ma niebezpieczeństwa w czuciu, dopóki czucie nie odciąga go daleko od siebie. Może tracić ludzi, ale nigdy nie traci osi. Może żyć w chaosie, ale utrzymuje centrum niewzruszone jak góra w obliczu burzy. Ponieważ teraz wie, wszystko, co naprawdę ma znaczenie, nigdy nie może zostać odebrane. I właśnie w tej chwili, w tym punkcie czystej świadomości, mężczyzna rodzi się na nowo. Nie mężczyzna zatwardziały, ale mężczyzna przebudzony. Ten, który patrzy na świat i już nie boi się miłości, ponieważ rozumie, że miłość nie rani, to przywiązanie krwawi. Dlatego zachowaj te słowa jako przypomnienie. Nie musisz chronić się przed kobietami. Musisz jedynie chronić się przed tym, kim się stajesz, gdy zapominasz o sobie. A kiedy sobie przypomnisz, wróć. Wracaj zawsze do swojego centrum, ponieważ tam i only tam żyje mężczyzna, którego nikt nie złamie.